G R M Air Force is still operational. Priority has been assigned to eradicate all of the operational airfields capable of hosting any possible hostile aircraft. One such operation, codenamed Dragon, involves a U S Army armored offensive concentrated at Al-Hassad. There have been reports of hostile armored forces nearby that may become an issue. But we have the best trained soldiers in the world. I would not expect less from them, but to succeed.
Iron Base to Dragon two, within five clicks of the objective. Over.
Dragon Team, this is Iron Base. G R M reinforced their hold on the airfield area with plenty of armor. Top priority is to recapture this military airbase, but proceed with caution.
All break formation. Weapons check. Free fire zone.
Cześć, witajcie moi drodzy w dzisiejszym odcinku z kampanii Call to Arms. I zaczynamy od razu na start z grubej rury, z natarciem pancernym.
Airfield is directly south of your position.
I jeśli chcecie wspomóc mnie w takich bitwach, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie.
Eliminate G R M forces defending it.
A my idziemy, a raczej jedziemy wyzwolić tę ziemię i zaprowadzić tutaj porządną amerykańską demokrację.
Most of the G R M fighter jets and air power are elsewhere, but be prepared to face a possible air threat as well.
Ej, te maszyny są trochę głośne, wybaczcie tego.
Over.
Ale to jest Abrams, dużo Abramsów na jeszcze więcej wrogich maszyn.
Iron Base, roger.
Widzę, że tu sporo.
If things go south, we can try covering them in.
Sporo, już jeden przeciwnik zniszczony na start.
Let's use the landscapes and obstacles to our advantage.
Oczywiście same pojazdy zmechanizowane, pojazdy pancerne. B M P ki, B T R-ki nie mają żadnych szans z Abramsami. O, ten, ten spłonął. Kolejna B T R-ka. No, dwudziestki, kurde, ciągną za sobą, przeciwlotnicze. Jak dwudziestka przeciwlotnicza ma zatrzymać Abramsa, to ja nie wiem. Tu już B M P k. Uuu, przeżył to. Szybko ładujcie pocisk.
Got one!
Dobra, zniszczony zara. A, tu ciężarówka. Myślałem, że tu jakiś czołg jedzie, a to tylko zwykła ciężarówka. Dobra, trzeba zniszczyć ich. Co ten B M P wyprawia, to ja nie wiem. No ale to dobra, jak, jak pcha się tak na wariata, no to niech się pcha. Jest kolejna bojowa maszyna. I od razu zniszczona. To starcie pancerne jest tutaj rewelacyjne. Uuu.
Dragon five is down.
Chyba te dziewięćdziesiątka.
No, wesoło to nie jest. O. No, już stracił głowę.
Got one.
Kolejny T dziewięćdziesiąt. Nie, to T osiemdziesiąt chyba były. Nie T dziewięćdziesiąt. T dziewięćdziesiąt to jest tylko po stronie ruskiej, a ci mają tylko T osiemdziesiąt.
Dragon six is down.
Kurde, jeszcze wytrzymuję. Kto mi rozwalił gąsienicę? Tu jest jeden cwaniak. T na górze, T sześć dwa. Ładować to, panowie.
Eat fire and die.
Ale przeszło na wylot. Nienawidzę, kiedy pocisk przejdzie na wylot. Już! Idealnie rozwalony przeciwnik. Dobra, tutaj
There are four major hangars in the airbase.
T sześć dwa kolejna. Aha, w ziemię trafiłem, dobra.
You need to secure all of them.
Tego trzeba zlikwidować. Okej, odzyskać hangary, zrobi się. Kurde, wytrzymuje i to naprawdę dużo. Nie no, to jest zniszczone.
Got one.
Dobra, trzeba bliżej podjechać. O, Abrams płonie. Ale jaką ma dziurę w wieży.
Dragon four is down.
Ej, de, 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 nie gapisz się na mnie, tylko gapisz się w śmierć. Dobra, tu są migi, jest B M P. Kurde, cały czas te pestki na start przelatują na wylot. Rosyjski sprzęt, tak papierowy, że nie da się go łatwo zabić.
Woo! I smoked one.
Gdzieś za tą górką stoi coś, widzę po karabinie. No dobra, może na razie nie będzie ważne. Tu jest piechota. Ło, jedzie B M P. Dostał, ale jeszcze... O, już, już nic z niego nie zostało. O, przy okazji zapas amunicji, super. Dobra, to tak na szybko.
Watch out! Hostile A H inbound.
Jest T sześć dwa. I zniszczona. Łożesz! Śmigłowiec! Szybko chować się! O, o! Dobra, rozwalili go na szczęście.
Their bird's down.
Przeciwpancerny na wylot przyleciał. W sumie silnik powinien zostać zniszczony w tym śmigłowcu. Dobra. Posiłki im nic nie dadzą, ale wolę... O, niedobrze. Naprawić! Naprawiać gąsienicę szybko! Ogolił mnie z błotników. Kurde, co to? Co to tu przyjechało? Eee, drzewo. Dobra. Drzewo mi zasłaniało przestrzał.
Nie udało mu się trafić na szczęście.
Got one.
Ale jak się przebijają? U nas zostały tylko trzy czołgi. No to naprawdę ciężko będzie. Jest Abrams. Więc jemu trzeba... Łożesz! Kurde, tak blis! Jeszcze tu T sześć dwa jedzie. Naprawdę kierowcy ich są ślepi. Ładuj to szybko. Jak to dobrze, że półcala zdejmuje gąsienice rosyjskie.
Dragon three is down.
Jestem ostatnim Abramsem. Kurde, trafiłem w ziemię. Jestem ostatnim Abramsem, nie mogę zawieść. W imię wolności i demokracji nie można. Dobra, B M P zdjęte. Tam siedzi. Kurde, wytrzymały, ale spłonął, dobra. Czyli tak, została piechota, jakieś stanowiska, można spokojnie przejechać do przodu. Albo i nie.
Great shot. Hoorah!
Gdzieś tu siedzi. Dobra. Jeszcze jeden strzał potrzebny. Spiernicza cwaniak. Ale nie udało mu się. Nie uciekł. Przed amerykańską potęgą nie można uciec. O, tam jeszcze B M P stoi. Dobra, nie dość, że się nie ruszy, to jeszcze jeden uszkodzony mocno. Okej. Rozumiem, mały patrol. U, chyba zniszczony. Nie, nie. Poważne ogłuszenie załogi, ale jeszcze funkcjonuje. Gąsienicę mi zdjął. A... E, samochód. Kto by się przejmował samochodem? Dobra, na szczęście odłamkowy to był.
Got one.
U, tym już się trzeba trochę przejąć. Uznajmy, że dostał w paliwo, bo raczej nie powinien wlecieć w powietrze. Dobra, załadujcie mi tu odłamkowy. Trzeba poczyścić okolice. Serio? Nad nim to musiało polecieć? Czasami celność tego działa mnie dobija.
Okej, jestem ostatnim z funkcjonalnych pojazdów. Jeszcze tam stoi i naprawiany jest, okej. Dobra, to jest rozwalone. Hit załadowany. I tak, trzeba oczyścić hangary. Najbliższy hangar to jest ten tutaj. Wolę oczyścić. Wolę te okolice oczyścić. Za późno reagują, dobra. Po drugiej stronie jest, są dwa pojazdy. E, taki to nie zagrożenie.
Watch out! Enemy jets are taking off. Shoot them down before they're in the air.
Dobra, jeden hangar zajęty.
Dragon one, this is Iron Base. It's imperative you stop most of the aircraft from departing the base.
We have captured a strategic position.
A gdzie on jest? Ten samolot jest. U, już, już tu leci. Nie zdążył się rozpędzić jeszcze na szczęście. Jeden z sześciu, Su dwadzieścia pięć zestrzelony. Dobra, trzeba zniszczyć jeszcze te pojazdy. Hity mi się kończą. Dałoby się je uzupełnić i załaduję sobie strzałki. Dobra, gdzieś tam stoi nieprzyjacielski pojazd. Na mapie widzę jeszcze dwa, pięć pojazdów, ale znając szczęście będą posiłki i te suki. Aha, to jest samochód. Z karabinem. Żadne zagrożenie. No chyba że zdejmie gąsienicę. Te gąsienice są już tak uszkodzone, że łatwo jest je zdjąć. Dobra, jak jestem tu sam, to najlepiej uważać, jak się jedzie. Dobra, muszę pojechać w tamtą stronę, bo tam jest jeden z hangarów. Już coś do mnie strzela. Ups, przepraszam. Albo i nie. Jest, T sześć dwa. Uszkodzony.
Aha, to mój. Wypadł z czołgu. Wejdziesz czy nie? Wszedł, dobra. Jedzie jakiś kołowiec. Znowu samochód. Dobra, ja się na razie muszę cofnąć, chociaż chyba cofnę się na wstecznym. U, działo bezodrzutowe. To już jest zagrożenie, jak jestem bokiem czy tyłem. Dobra, jedź do tyłu. Wieża zablokowała przejazd. Dobra, przyjechały posiłki. Abrams się naprawił, ustawi się tutaj, mam nadzieję, że nie zginie. Jak zginie, no to będzie super. Kurde, jedź. Dobra, trochę tu oczyści mój karabin maszynowy, mam taką nadzieję. Albo samo będę musiał oczyścić. Ten se tak lu- luźno idzie. Dobra, przeładować trzeba.
Quick, another Sukhoi jet is taking off. Shoot it down. We have captured a strategic position.
Ten... Nie, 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 naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj. Strata gąsienicy. A, to jest pelotka. Dobra, zniszczony pięknie. Więc tak, widzę dwa cele naziemne. I potem raczej zacznie się zabawa. Jest bojowa maszyna piechota.
Got one.
Jeszcze tutaj jest karabin maszynowy, dobra, czyli przeciwlotniczy, ale to wiadomo. Czternastki dwie. Załadować. Ale nawet nie strzeli. Miał okazję. Miał idealną okazję, by strzelić, a nie strzelił. Dobra. Wszystko rozwalone. Przejechać tylko obok tych hangarów.
We have captured a strategic position.
Dobra, został ostatni. Jo pier... Już wolę zmarnować przeciwpancerny niż oberwać jeszcze raz e, z R P G. Na szczęście mam R na bokach, więc dużo by nie zrobił.
We have captured a strategic position.
Dobra, hangary zdobyte. Z tego co widzę, Abram został zniszczony. Zostałem sam.
Quick, another Sukhoi jet is taking off. Shoot it down.
Dobra, załaduję odłamkowy. Nie zdążył się podnieść. No i co dalej? Hangary przechwycone. Zostałem sam. Niech mi gra powie tylko, że misja się zepsuła. Może mam zniszczyć wszystkie odrzutowce.
Quick, another Sukhoi jet is taking off. Shoot it down.
Okej, jest kolejny odrzutowiec, czyli...
Iron Base to Dragon one. Airbase secure.
Okej, wszystkie chyba odrzutowce zostały zniszczone.
Over.
To, to się trochę zbugowało, te odrzutowce zostały opóźnione.
Dragon one, this is Iron Base.
No ale dobra, teraz chyba jest obrona.
U A V indicates enemy movement directly south.
Dobra, przyjechały posiłki.
Must be a C R M counterattack. Prepare yourself to defend the airbase.
Obronić bazę lotniczą. Jasne, robi się. Załadować przeciwpancerne. Stanąć obok magazynu amunicyjnego. Są cztery Abramsy jako posiłki. Karabiny na wprost. I czekamy.
Enemy armor approaching. Let's turn them into a smoldering scrapyard.
Dobra, jakieś siedem minut obrony. Początek wam przyspieszę, aż oni dojadą.
Okej, co? O, już takie ciężkie wsparcie wysyłacie? Dobra, ładować strzałkę szybko. Niedobrze, stoi do mnie przodem.
Dragon one, this is Iron Base. Air H Q sent a word of a fire mission on the way to you.
Dobra, B M P zniszczony.
Hang in there.
Nawet jeśli staną przede mną, to okej, w porównaniu do tego, żeby podjechali jak najbliżej.
E T A six minutes.
T sześć dwa też trzeba zatrzymać, szybko załatwić tę osiemdziesiątkę. A ona chyba się już spaliła. Tak, T osiemdziesiąt się spalił. Dobra, o tyle jest. Ale ta burza piaskowa naprawdę utrudnia pole widzenia. Tam do przodu pojechał, dobra, trochę tak stanę. Ale naprawdę ich mało. Mało jedzie. Spodziewałem się trochę czegoś większego. Kolejny, od razu rozwalony. Cztery Abramsy to za dużo. Musieliby wysłać chyba po czterdzieści T osiemdziesiąt, żebyśmy nie dali rady. Dobra, dostał krytyka, załoga ogłuszona, niestety schował się mi trochę za wrakiem. Nie bardzo go widzę. Okej, kolejny T osiemdziesiąt. Im bliżej podjedzie, tym lepiej. Próbuję rozwalić działo. A, rozwali mu gąsienicę. Dobra, wieża rozwalona, to się liczy. Tu jedzie T sześć dwa. Dostał krytyka, stoi tam. Kolejna T sześć dwa. T sześć dwa to nie jest wyzwanie.
Eat fire and die.
Nie dadzą rady się przebić. Tak, jeszcze na dobicie. Najlepsz-, najlepsza ruska broń to rozerwana na strzępy. Nie wiem, czy tę osiemdziesiątkę załatwili. Chyba załatwili. Dobra, jedzie coś.
A prawie byście go trafili. Dobra. Szkoda, że nie ma takiej funkcji, że jak się stoi, to działo by szybciej yy, ładowało, bo można by włączyć, nie wiem, przełączyć yy, moc silnika do mocy przeładowania. Nie wiem, czy takie coś byłoby w ogóle możliwe, ale byłoby fajnie. Bo tu jest czysto, T sześć dwa jedynie trzeba uszkodzić. Zaraz ktoś się bije, B M P K. Nie można dopuścić, by pojechał tak blisko. Dobra, dalej se nie pojedzie. Mm. Tu jest jeszcze B M P K. Niestety w ziemię trafiłem. Pięknie rozwalony, nie mają żadnych szans. Same B M P ki, a co te osiemdziesiątki wam się skończyły? Yy... Kurde. Dobra, najwyżej będę musiał strzelić tak wysoko. Słabo. Naprawdę słabo idzie wam z tym natarciem. Jak było starcie po stronie G R M, no to Amerykanie taką nawałnicę dali. Taką nawałnicę. Znaczy, to nie byli Amerykanie, tylko... No, sojusznicy Amerykanów, ale tak czy inaczej. Od... Dobra. Trzeba podjechać, by tego drania rozwalić. Dwie minuty do końca i zapis. A co takiego może się wydarzyć? Przez te dwie minuty. Na pewno nie to, że wygrają. Dobra, pokaż mi się tutaj. I już problem rozwiązany.
Enemy tank ace closing in.
U. U. Dobra, jadę do tyłu. Ten został ogłuszony. No, trochę ich tam z tyłu jedzie. Dobra, ten się nie ruszy. Nie... Niedobrze, że jak chcę dojechać do tyłu, no to muszę pokazać im bok. Dobra, czołg rozwalony.
I shall mount your bones on my arm.
Jakiś weteran się niby pokazał. Kurde, ruszyć się nie mogę. Nie, Abram zniszczony.
Armor inside the airbase. Clear them out now.
Kurde. Dobra, ten rozwalony. Niedobrze. Ojej, pier... Dobra, gdzieś tu pomiędzy naszych wjechał T osiemdziesiąt. Dobrze, że nie po wieży dostałem.
Kurde. No to teraz faktycznie jest masakra. Weterana naj, najprawdopodobniej nie zdążę rozwalić. Chociaż ma krytyka. Nie zdążę tych trzynaście sekund go zdjąć. Musiałby ten pocisk go rozwalić. No właśnie, nie wyszło. Załaduj. Pyski mi się kończą powoli. A ten się naprawił. Ale...
Woo! I smoked one.
Dobra, nie może się ruszyć. Okej. Wywołałem wilka z lasu. Jest ich tu coraz więcej.
Say goodnight, Ace.
Dobra, a zniszczony. Najgorzej, że tutaj na tyle jeżdżą wrogie czołgi.
Smash one to Dragon one. Descending now.
Dobra, ten zniszczony.
About to light 'em up.
Szybko do tyłu muszę pojechać. Tutaj ta osiemdziesiątka jest dużym zagrożeniem. Przyta- O, przyleciały samoloty. Dobra, niszczą. Thunderbolty dwa przyleciały. Dobra, gaz do tyłu. Tutaj to... Szkoda, że tak późno go rozwaliliście.
Got one.
Nie, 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 nie. Naprawa, naprawa, naprawa. Kurde, znowu gąsienica. O, o. Ko. Muszę zniszczyć tę resztę wrogich czołgów, a bez amunicji to nie wyjdzie. Dobra, opuścili czołgi. Udało się wygrać. A mi odłamkowe zostały. O ja pierniczę. No dobrze, moi drodzy, to starcie było długie, było naprawdę niezłe. Na koniec przyjechało największa masakra. Dwie minuty ja wygadałem, przyjechały najpotężniejsze pojazdy i ich najwięcej. No Abrams niestety jest trochę gorszy, jeśli chodzi o możliwość przebijania te, te osiemdziesiątek. Te osiemdziesiątki łatwiej przebijają wieżę Abramsa. Eee, kurde, straty siedem pojazdów. No i co, mam nadzieję, że taka bitwa wam się spodobała. Nie było aż tak super żywo jak w piechotą, ale tak czy inaczej starcie było potężne. No i co? Jedynie zachęcam was do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania i widzimy się w następnych misjach, w następnych odcinkach. Trzymajcie się, moi drodzy, na razie!